Trzeciego stycznia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku nastąpił trzeci rozbiór Polski. Mordy wraz z całym południowym Podlasiem leżącym na lewym brzegu Bugu dostały się pod zabór austriacki, tworząc tak zwaną Nową Galicję. W maju tysiąc osiemset dziewiątego roku w czasie wojny polsko-austriackiej Mordy zostały zajęte przez wojska polskie. Na mocy traktatu pokojowego zawartego czternastego października tysiąc osiemset dziewiątego roku między Francją i Austrią do Księstwa Warszawskiego przyłączono dawno Nową Galicję z Mordami. W roku tysiąc osiemset dwunastym Departament Siedlecki, w tym Mordy, był miejscem stacjonowania znacznej liczby wojsk przed wyprawą Napoleona na Rosję. Po jej klęsce w granice Księstwa Warszawskiego wtargnęła armia rosyjska. Na jesieni tysiąc osiemset dwunastego roku wojska rosyjskie kilkakrotnie jeszcze pustoszyły Podlasie i Lubelszczyznę. W Mordach znajdowały się oddziały rosyjskie z korpusu generała Sakena. W styczniu tysiąc osiemset trzynastego roku Rosjanie ponownie zajęli Podlasie, rozpoczynając dwuletnią okupację Księstwa Warszawskiego. Był to okres ciężki dla mieszkańców okolic Mordów, który gnębiły rekwizycje i kontrybucje oraz rabunek żołnierzy rosyjskich. Powstanie listopadowe. Powstanie styczniowe. Bitwa pod Stokiem Lackim. Oddział dowodzony przez Mikołaja Moritza i Aleksandra Olszewskiego, liczący ponad trzystu powstańców, uzbrojony częściowo w broń palną, w większości kosy i siekiery, zaatakował dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku żołnierzy rosyjskich stojących na warcie i śpiących w domach. Część powstańców opanowała magazyny broni, skąd zabrano dwadzieścia pięć karabinów. Pozostali szturmowali domy, w których kwaterowali żołnierze. Do akcji włączył się maszerujący z Łosic poprzez Mordy oddział Władysława Czarkowskiego. Zacięta walka, którą kierował przybyły z Siedlec Lewandowski, przeciągała się do rana, przybierając pomyślny obrót dla powstańców. Kiedy jednak nadeszła pomoc w sile dwóch kompanii piechoty i sotni kozaków, powstańcy nie wytrzymali ataku i wycofali się na wcześniej przygotowanych podwodach w okoliczne lasy. Do niewoli Rosjanie wzięli czterdziestu powstańców, między innymi Moritza i Olszewskiego. W bitwie zginęło dziesięciu powstańców, a dwudziestu sześciu było rannych. Straty wojsk carskich wynosiły siedmiu poległych i dziesięciu rannych. dziewiątego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku siły powstańcze oddziału lutyńskiego starły się z siłami carskimi w pobliżu Mordów pod Raczynami. Nie wiadomo, ilu było rannych i zabitych ze strony carskiej. W przypadku powstańców mówi się o kilku osobach poszkodowanych w starciu. W lutym tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku doszło do potyczki powstańców z Rosjanami pod Mordami.
W powstaniu walczyli mieszkańcy Mordów i okolic, między innymi Piotr Pióro walczył w oddziale Władysława Czarkowskiego z Łosic. Brał udział w potyczce pod Stokiem Lackim dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Pochowany na cmentarzu w Mordach. Zmarł, jak głosi napis, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Wincenty Raczyński z Wojnowa. Walczył w oddziale Władysława Czarkowskiego. Za udział w powstaniu odznaczony medalem Niepodległości. Pochowany na cmentarzu w Mordach. Ksiądz Dominik Stępkowski, urodzony w tysiąc osiemset piętnastym roku w Mordach, był wikariuszem parafii Przesmyka. Walczył w oddziale Kobylińskiego. Brał udział w bitwie pod Wielgolasem. Nieznani z nazwisk mieszkańcy Głuchowa. Trzech z nich zmarło w wyniku ran po bitwie pod Wielgolasem. Prawdopodobnie walczyli w oddziale księdza Brzuski.